Yo, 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 znowu Da Costa T V i kolejny odcinek naszego cyklu, który przybliża temat z troszkę mniej zaawansowanej strony. Jeśli jesteście na tyle doświadczeni, że uważacie, że nie dowiecie się niczego nowego, to będę wdzięczny, jak przekażecie to komuś, kto dopiero zaczyna, mamie, tacie, siostrze lub koledze, gdyż właśnie na kanale jest coraz więcej osób, można powiedzieć, początkujących, więc dla nich też chcę coś takiego tutaj sporządzić. Macie tutaj pierwszy odcinek naszego cyklu, a dzisiaj zajmiemy się takim pierwszym właściwym krokiem w drodze po formę. Dzisiejszy odcinek ma prostą wymowę. Pierwszy krok, rusz dupę. Co to znaczy? Chodzi o dobieranie aktywności fizycznej. Jak sami pewnie wiecie lub słyszeliście, by redukować tkankę tłuszczową, potrzebujemy deficytu kalorycznego, czyli więcej kalorii musimy spalać niż spożywamy. Jako że nie promujemy tu głodzenia się ani żadnych innych anorektycznych postaw, wiadomo, żeby zwiększyć ten jakby tą pulę kalorii, którą nawet możemy zjeść, bo deficyt też nie może być za zbyt duży, no trzeba przyjąć aktywność fizyczną. To przede wszystkim ze względów zdrowotnych właśnie, żeby się nie głodzić, żeby dieta mogła być jak najbardziej różnorodna. No i w drugą stronę, żeby to ciało, jak już schudniemy, zrzucimy tą tkankę tłuszczową, nie było takie obwisłe. Więc dzisiaj właśnie zajmiemy się doborem aktywności fizycznej. Właściwie dobrana aktywność fizyczna winna posiadać dwie cechy. Powinna być systematycznie uskuteczniana oraz powinna zmieniać się dynamicznie. Już tłumaczę, co to jest. A propos systematyczności, to chyba logiczne, musimy regularnie uprawiać daną dyscyplinę, nazwijmy to, ale yy, dlatego właśnie, nie wiem, wybieranie, ludzie często mówią, o teraz schudnę, bo będę jeździł więcej na rowerze, więcej na rolkach. To jest spoko, jakbyś mieszkał na Hawajach, wtedy to by miało rację bytu, natomiast yy, w przypadku mieszkania w kraju, gdzie tak naprawdę miesiące lata yy, to są równo trzy, a czasami jeszcze mniej, to mija się to z celem, wiadomo, latem zawsze żyłujemy tą sylwetkę, a zimą znowu obrastamy tłuszczem właśnie wskutek braku aktywności. Dlatego warto wybrać coś, co będziemy mogli uprawiać regularnie, nawet, nawet nie tylko ze względu na pogodę, ale na, na inne czynniki, to znaczy, nie wiem, jeśli mamy w pobliżu basen, no to super, albo na przykład ośrodek do squasha, też bardzo dobra, też bardzo dobra opcja. Chodzi o to, żebyśmy cały rok mieli do tego dostęp, bo zapał to wiadomo, już trzeba zorganizować na własną rękę, natomiast nie ma sensu zaczynać aktywności, którą na przykład za trzy miesiące przerwiemy, bo mija się to z celem i szkoda naszych, szkoda kropli potu.
Tak jak już wspomniałem, pływanie i squash jest do, są dobrą formą aktywności, ale też muszą spełniać drugi warunek, czyli dynamicznie się zmieniać. O co tu chodzi? Nasze ciało ma niezwykle duże zdolności adaptacyjne. Przyzwyczaja się absolutnie do wszystkiego. Pijemy sobie, nie wiem, na cyjanek w małych ilościach i za jakiś czas nasze ciało już się na niego nieco uodporni. Do czego tutaj zmierzam? Tak samo przyzwyczaja się ciało do wszelkiego rodzaju aktywności wykonywanych szczególnie w sposób monotonny. To znaczy, że dobra, rowerek jest spoko, możemy sobie jeździć na rowerze przez godzinę stałym tempem, ale za jakiś czas już to nie będzie w ogóle wywierało żadnego wpływu na organizm. Dlaczego? Bo zaadaptuje się metabolicznie. To znaczy, że yy, ograniczy jakby spalanie tych kalorii i niestety nasz metabolizm znowu zwolni. Dlatego niezależnie czy właśnie zajęliśmy się squashem, pływaniem czy czymś innym, bardzo ważne jest zmienianie intensywności. To znaczy, że nie wiem, jak pływamy sobie przez godzinę stałym tempem równą ilość basenów, to warto zmienić. Nawet zmiana stylu już wywrze niezły wpływ na organizm, ale oprócz tego zmiana tempa, intensywności, pływamy interwałami, raz szybko, raz wolno. Chodzi o to, by to zmieniać. To samo w przypadku, nie wiem, squasha, załóżmy, bo to jest coraz bardziej y, modna aktywność. Y, chodzi tutaj przede wszystkim na przykład o granie z partnerem na podobnym poziomie, podobną ilość czasu, to też niestety, yy, nie, to też niestety później wpłynie na nasz, yy, na spalanie kalorii, ograniczy je. Czyli jeśli mamy stałego partnera, no to musimy ścisnąć się nawzajem, żeby ten poziom skakał, żeby ta gra na przykład stawała się coraz bardziej intensywna i dzięki temu mamy, yy, dzięki temu mamy cały czas ten metabolizm odpowiednio stymulowany. No ale cóż, wiadomo, promujemy na tym kanale sporty siłowe, więc oczywiście będę namawiał was do siłowni jako aktywności, ale nie tylko dlatego on się tak upieprzyło, tylko siłownia ma bardzo dobre właściwości, jeśli chodzi o właśnie spalanie kalorii. Dlaczego? Już wam tłumaczę za chwilę. Trening siłowy to bez wątpienia najłatwiejsza, najprostsza, najprzyjemniejsza nawet droga do osiągnięcia dobrej sylwetki. Dlaczego? Z wielu względów. Przede wszystkim, yy, przede wszystkim najłatwiej jest, jeśli chodzi o trening siłowy, dostosować poziom jego zaawansowania, trudności, intensywności do, do, do wymagań danego człowieka. Dlaczego? Bo na przykład, nie wiem, idziecie sobie na sztuki walki, załóżmy, na jakąś grupę i owszem, czasami się wpasujecie w poziom, czasami poziom będzie za niski, że nie będziecie się rozwijać, a czasami będzie zbyt wysoki. Bardzo ciężko w obrębie grupy dobrać coś takiego, by każdy mógł optymalnie się rozwijać. Natomiast y, siłownia, jako że jest sportem indywidualnym, o ile jest sportem, to już jest y, kwestia na inny odcinek, No, można to dobrać za pomocą zwykle ciężaru, długości przerw. No, najwięcej mamy tutaj opcji do manipulowania. Dlaczego też jest najłatwiejszą rzeczą do osiągnięcia sylwetki? Porównajmy sobie do biegania. Załóżmy, wchodzimy sobie nawet na tą bieżnię, następuje tam te spalanie kalorii, czy to właśnie po dłuższym czasie, przy mniejszych intensywnościach, czy, czy, czy wcześniej. W każdym razie schodzimy z tej bieżni, spalanie nam się kończy. Natomiast w przypadku treningu siłowego, nie dość, że w trakcie właśnie podnoszenia tych ciężarów już nam się spalają kalorie, to wszelkie inne później procesy regeneracyjne, czy to właśnie pogrubiania tych włókien mięśniowych, czyli wzrostu mięśni, czy też zwykłej po prostu regeneracji tak zwanych zakwasów, choć tak naprawdę chodzi o domsy, już pobudza nasz metabolizm, więc taki trening, który na przykład czujemy nawet do trzech czterech dni, to przez te cztery dni przyspiesza nam metabolizm, czego nie możemy powiedzieć w przypadku właśnie biegania czy roweru, szczególnie po dłuższym czasie wykonywania takiej aktywności. Metabolizm się przyzwyczaja. No i tu mamy kolejną przewagę treningu siłowego. Organizm nijak nie może się przyzwyczaić do, metabolicznie przyzwyczaić do tej aktywności. Dlaczego? Bo za dużo jest tych zmiennych. Możemy sobie skrócić czas przerw, zwiększyć ilość ćwiczeń, zwiększyć ciężar i już dla organizmu jest to szok, już jest bodziec odmienny, nieporównywalny właśnie do jednostajnego biegu czy jazdy na rowerze. Dlatego to jest najprzyjemniejsza i można powiedzieć najkrótsza droga do yy, wyrobienia sobie sylwetki. Kolejny czynnik, wiadomo, budowa mięśni. Przy bieganiu, przy właśnie szczególnie bardzo jednostajnych yy, czynnościach ciało na zasadzie adaptacji często właśnie no ciało nam wiotczeje. Jak zobaczycie sobie ciała maratończyków, no to nie jest to, nie jest to najbardziej pożądana sylwetka na świecie. W przypadku siłowego mamy przyjemne z pożytecznym, spalamy tłuszcz, jednocześnie cały czas bodźcowanie ciała, bodźcowanie mięśni prowadzi do ich rozrostu. I co? Znowu się ciało nie może przyzwyczaić i znowu rośnie nam metabolizm spoczynkowy, znowu możemy jeść nieco więcej, jednocześnie zachowując ten deficyt. Więc to jest najwygodniejsza rzecz. Oprócz tego czasowo, bez porównania. Sami pewnie znacie badanie, gdzie wykazano, że dopiero po około czterdziestu pięciu minutach na bieżni następuje spalanie tłuszczu, natomiast sam trening siłowy, taki właściwy, powinien właśnie trwać czterdzieści pięć minut. I tutaj właśnie znowu wygrywa nam ta siłówka, wystarczy trzy razy w tygodniu po czterdzieści pięć minut i napędzamy naprawdę metabolizm, czujemy się o wiele lepiej. No można powiedzieć, że przeliczając kalorie na minutę, no to bez porównania z takim nawet, yy, nawet takim truchtem czy jazdą na rowerze, szczególnie gdy wykonujemy to dłuższy czas. Tak jak już wspomniałem, metabolizm się przyzwyczaja i to spalanie tłuszczy jest, yy, przepraszam, spalanie kalorii jest yy, coraz słabsze. Yy, Porównując to do maratończyków znowu, gdybyś, gdyby oni naprawdę spalali tyle, ile, tyle, ile przebiegają, na przykład te pięćdziesiąt dwa kilometry, no to musieliby spożywać kilkanaście tysięcy kalorii. Ale co, metabolizm się przyzwyczaja i zwalnia, dlatego bardzo wielu maratończyków ma wręcz brzuszki. Bo to właśnie ze względu na to, że ten metabolizm jest zwolniony. Nie tylko na to, ale jest to jeden z czynników.
Możecie się zastanawiać, dlaczego jako pierwszy krok wybrałem dobór aktywności, a nie na przykład dietę, tak jak zawsze mówią, że dieta bez ćwiczeń to nie ma sensu. Nie ma sensu też wrzucanie diety, gdy nasz metabolizm nie jest jeszcze rozpędzony. Zwykle, gdy współpracuję z klientami, no to oni przez ten tydzień, dwa nie są w ogóle w stanie zjeść tyle, tyle pokarmu, ile im rozpisałem. Właśnie z tego względu, że ciało nie jest przyzwyczajone do zwiększonego spalania tłuszczu. Gdy już przestawi się na wyższe obroty, metabolizm nam ruszy i wtedy dopiero warto sporządzić sobie już jakiś jadłospis. Ale a propos jedzenia, to powiem w następnym odcinku. Na razie zacznijcie sobie od aktywności. Dziękuję za pozytywny feedback. Siła żubra. Bang.